Polsie. Super! <laughs> Właśnie o to chodziło. Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Ciecik, a oto kolejny odcinek z gry Mortal, eh, Mortal Kombat Tomb Raider z dwa tysiące trzynastego roku. Dobra, lecimy i podpalamy ich. Mhm, super. Wierz mi, ja cię na pewno poparza. Serio? O! <laughs> Jak wystrzelił fajnie. O, weź sobie chyba jaja robicie. Ty se jaja robisz chyba. Gościu. A właśnie, że tak. Polsie, dziękuję. Już? Ilu was tu jest? Eee. Dobra, który mi tu... S... Ty jeszcze żyjesz? No. Już. O niezły z ciebie, gościu. Obozowisko mogę już odpalić? O, mogę już odpalić. Super. Dobra, jeden punkt umiejętności. Okej. W przetrwaniu. Mniejszy od upadku. Łowy, łowy ulepszenia. Zwiększa amunicję. Likwiduj wrogu, żeby zdobyć więcej P D. Oślepiaj kamieniami. Zadaj swojemu wrogowi zabójczy, zabójczy cios czekanem.
Eee, no może tutaj pójdźmy w to. Zabójczego strzału z łuku. Dobra, ja bym chciał może zwiększony udźwig. Zwiększę do maksimum łączną ilość amunicji do wszystkiej broni, którą możesz nosić. Dobra, sprzęt. Mm, w pięćdziesięciu procentach ulepszone, wow. dwadzieścia trzy. Mm, osłona lufy. Dobra, zmniejszony odrzut, to się przyda. Okej, super. Więc e, tak nagrywa się, tak, wszystko się nagrywa i to mi się podoba. Wiele was tu jest. Super, dziękuję. Hmm. A ci tutaj spłonęli i nagle zniknęli. Ja rozglądam jeszcze co tu... O właśnie, proszę bardzo, tam są jacyś. I nogi połamane. Hopla. O, trzy na trzy, broń maszynowa. O, dobrze wiedzieć. Jak się wbiła tymi pazurami. Dobra. Um, tu. E, karabin automatyczny z drugiej wojny światowej. Pokaż, jak to wygląda. No cóż, wygląda jak akacz. No. <laughs> Własnym ogniskiem się podpaliła. No w sumie logiczne. Um, widzę, że tu jest trochę fajnych rzeczy. O.
W Japonii epoki Edo tradycyjny strój męski nie miał kieszeni. Inro były miniaturowymi pojemnikami, w których przechowywano rzeczy osobiste, czymś w rodzaju starożytnego portfela.
Inro. O. Z, z gier możemy coś się nawet wie, coś, wiele rzeczy się nauczyć. Dobra. Mm. O. Super, tu, tu, tu. Jeszcze chciałbym troszeczkę tu pozwiedzać, pooglądać. O, widzicie, proszę bardzo. Wow, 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 wow. Warto było.
Ej, ja mam karabin automatyczny w dodatku. Czym ty się, z czym do ludzi? No kurde, co ty masz na sobie? Nanokombinezon. Dobra, przeładuj tu. sto szesnaście, trzydzieści, dawaj mi to. To trzeba ulepszyć maksymalnie. To daje kopa. Widzę, że dosyć taka potężna lokacja, więc... O właśnie, proszę bardzo, coś minąłem. Więc warto byłoby tutaj to nieco pozwiedzać.
No to mamy przejebane. Tyle wyszło ze spokojnej emerytury. Jeśli znajdę Rota na tej cholernej wyspie, rozwalę mu mordę za to, że nas tu sprowadził. A potem... Potem we dwóch pozabijamy tych popieprzonych sukinsynów, jednego po drugim. Będzie jak za dawnych czasów. No tylko bez starego Dikiego Crofta. Gdyby żył, chciałby badać tych gnojków. Uważałby, że ten popieprzony religijny kult jest fascynujący. Mam nadzieję, że jego córka jest mądrzejsza i że znajdzie sobie dobrą kryjówkę. Te świry są niebezpieczne. Martwię się o te dzieciaki. Alex, sam. Ta wyspa ich pożre żywcem.
Grim ma rację. Mój ojciec chciałby prowadzić badania Solari, ale, zro- ale zrobiłby również wszystko, co w jego mocy, by ratować swoich przyjaciół. No proszę bardzo, coś tu na temat ojca Lary Croft jest powiedziane. Szczerze, tu nie wiem, jak się mam poruszać tak, żeby nie aktywować od tak wrogów, bo chciałbym po prostu tu móc jak najwięcej. O proszę, dwa na trzy strzelba. Dobra, tu, okej, tędy chyba tak czy siak trzeba wyjść. Teraz już co nieco tu kojarzę.
Jest nas już ponad stu. Zaczęliśmy pracę przy oczyszczaniu starego pałacu i niedługo zaczniemy budować miasto wokół podnóża góry. Japończycy wiele lat temu zbudowali tu system transportu ładunków, który zdołaliśmy teraz na nowo uruchomić. Matias mówi, że budujemy na chwałę Słonecznej Królowej, tak jak zbudowano te starożytne budowle w Egipcie. Ale to oczywiste, o co naprawdę chodzi. Matias gra na zwłokę. Ten ogromny projekt ma po prostu zająć ich uwagę. Nawet mimo rytuałów, burz i nieopanowanego zabijania, w końcu kiedyś zwrócą się przeciwko niemu.
A kiedy to nastąpi, ja będę gotów do przejęcia władzy.
Solari są zorganizowani, mają zasady i cel. Matias o to zadbał, jak większość kultów. Popadli je jednak w zbiorowe szaleństwo. Czyli coś było ok, ale po drodze poszło nie tak. O, proszę bardzo. No, warto się było wrócić, warto się było wrócić. Broń maszynowa jeden na trzy. Dobra, coś spieprzyłem chyba. A nie, nie spieprzyłem. Dobra. Tu. Ile tu jest rzeczy do eksplorowania? Ja mam iść w tamtym kierunku, ale tu jest... Tu jest tyle znajdziek do znalezienia, że po prostu mi się tam iść nie chce. Nie chcę tak zwanie też raszować tą grę. O. Proszę bardzo, u góry zaś coś tu jest. Kurwa, tutaj trzeba ciągle łazić na tym przetrwania. Dobra, co mi tu instynkt podpowiada? Że to było tylko piętnaście części, u góry też coś jest. No dobre pytanie, jak się tam teraz kruca bunda dostać? O, tędy. Na początku było troszeczkę rozwałki, a teraz taki lekki explore. Oho, czyli innymi słowy tu jest szybki most. Tak zwany most linowy, co? No dobra, tylko... A ja mam to szczelić. Hmm? Dobra, bo widzę, że ten płot tak czy siak odgradza nam pewne, pewną lo-, pewne części lokacji, więc zapewne jak go przekroczę, to od razu się załadują inne skrypty, czego bym tak zbytnio nie chciał. No tu jeszcze chciałbym troszeczkę eksplorować. Choćby wejść do tego budynku tam. O, proszę bardzo. Mm, dobra, tu hop.
No proszę bardzo, co my tu mamy? Zbierz dwadzieścia pięć procent wszystkich reliktów. O, super.
Inro były zwykle wykonane z lakierowanego drewna, ale to jest zrobione z mosiądzu. Prawdopodobnie pochodzi z dziewiętnastego wieku. Hmm, wnętrze tego inro pachnie tytoniem. Może używano go jako starożytnej papierośnicy?
Hm, może. Cygaret Pausen. Dobra. Wyżej też coś jest, widzę. Nowe miejsce. No już myślałem, że tutaj są ci. Hopla. No nieźle, ale mogłoby być lepiej. Hopla. A, tu też <laughs> super koło zrobiłem. Um, o, kolejny dziennik.
Matias kazał nam szukać silnych mężczyzn do bractwa, ale niezbyt mądrych. Muszą umieć słuchać rozkazów i dobrze pracować. Każdy, kto kwestionuje polecenia albo stawia opór, jest natychmiast zabijany.
Tak jak w dzisiejszych czasach.
A kobiety? O ich losie decyduje Matias. Większość jest składana w ofierze mrocznym wędrowcom, ale niektóre zostają wybrane do rytuału. Przeprowadzamy te chore ceremonie. Niektórzy bracia zaczynają w nie nawet wierzyć. Niewątpliwie coś kontroluje burzę wokół tej przeklętej wyspy i nigdy nie pozwoli nam jej opuścić. Ojciec Matias utrzymuje, że z tym, że z nią rozmawia. Z duchem tej słonecznej królowej, czy kim tam ona jest. Nie wiem, w co wierzyć. Robię tylko, co mogę, żeby przeżyć.
Ulala, czyli też się dałeś zrobić wciula, tak zwany. No cóż, każdego po prostu szkoda, tak? Tak, z pewnością. Ja sobie no coś tu sprawdzę. Dobra, okej, posprawdzałem sobie. No to lecimy dalej. Pomyślę, że ta Słoneczna Królowa i Burzowa Gwardia istnieli naprawdę. Hopla. Dużo wybuchających beczek. To nie wróży nic dobrego. Okej. Mm. Przejście sobie zrobimy. Czy jeden budynek został już splądrowany maksym... Świnia? Świnia. A raczej dzik. Kurde, ile tu jest tych starożytnych artefaktów.
To może pochodzić z czasów dynastii Yuan. Może to z zaginionej floty Kubilai Khana. Chwila, to podróbka made in China.
<laughs> Ale relikt! Ale relikt! Made in China! Ale relikt!
Normalnie... Panno Croft, zaskoczyłaś mnie teraz. Strasznie spokojnie tu jest, a jak jest tak spokojnie, to znaczy jedno, że za chwilę będzie jakiś turbo boss. Widzę gro- o, grobowiec w pobliżu, super. Za chwilę wejdziemy też do grobowca. My dawno nie wchodzili. Dawno żeśmy do grobowców właśnie żadnych nie wchodzili. O, proszę bardzo, tu. Ja tam widziałem strzały. O, proszę, strzały. Dobra, lecimy dalej.
Złapcie ją na ofiarę! Ostrożnie!
Czyli warto. Nie wierzę, że wy, wy w taki cel nie umiecie trafić. Ile ja mam tych tutaj naboi? Przecież tu tego jest nieskończoność. Szczerze? Już? E, już? A. Dobra. A to ci grobowiec.
Kolejna ofiara?
No.
Boże, co jej do tego doprowadziło?
Jak już tracisz nadzieję, Lara, to robisz wszystko, żeby po prostu wpasować się w tłum. Akurat może mnie nie zabiją, mnie złożą w ofierze. pięćset dwadzieścia trzy, wow! Bardzo mało tego dalej jest. Dobra, hopla. Dobra, w tamtą... No! Tu widzę właśnie coś tu jeszcze jest, ale chyba mamy full. Jest full, to już chyba... Dobra, chyba wszystko, tak mi się wydaje. O, super!
Ruchy, ruchy! Jest w potrzasku! Otoczyć ją! Nie ma dokąd uciec!
Dobra, teraz się bardziej to przyda.
Dziękuję. Przeładuj. Nie, bracie, nie. Jeju. Super, żeś się nabił. No super, że dziewczyna kopie wasze tyłki. Dobra, bardziej się to przyda teraz. Dziękuję. Ała. Jeruna, tu plecy mi chcą zrobić. Już? Powiedzcie, że ktoś mi jeszcze tu. Dziękuję. Już, już, uff. Co to teraz było? Prawie już byłem na skraju wyczerpania. Dobra, przeładuj. Osiem tylko, kurde, pestek, super. No, teraz już w miarę. Hopla. To.
Zacięło się.
Zacięło się. Aha, dobra. No nie, ale to ja. Kurde, zaś jakiś most tutaj. Nie most, tylko miasto. Starożytna brama. Dobra, widzę, że tu jest akurat mm, obozowisko, więc pozwólcie, że tutaj sobie wejdziemy w obóz.
Słona lufy, dawaj. To wszystko ulepszone. Tutaj bym mógł coś ulepszyć. Dłuższy magazynek. Wyszlifowany wyrzutnik zwiększa szybko szczelność. A coś do stabilizacji? Dobra, niech będzie i to. Dobra, no nic, ja tu będę kończył. Prawdopodobnie ten odcinek będzie dosyć krótki, bo będzie pocięty, bo tam tutaj troszeczkę się u mnie w domu wydarzyło. Także innymi słowy, dzięki bardzo za uwagę. No i do usłyszenia. Bajo!